Witam was serdecznie w kolejnym odcinku pierwszej klasy, tym razem odcinku pod nazwą Uprzedzenia. Zapraszam.
Wystarczy jeden gest, to pierwsza klasa jest.
Zbliżają się urodziny Natalii. Dziewczyna rozdaje w swojej klasie zaproszenia, ale niestety nie wszystkim.
Cześć! Zapraszam na swoje urodziny, wszystko wyślę SMS-em.
Ej, Natalia, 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 mordo, mordo, ja też tu jestem. Mogę zaprosić, Natalia, ja też tu jestem. Ja ci kupię coś fajnego, Natalia, nie zaprosisz mnie. Okej. To wszystkiego najlepszego, Natalia. Ja i tak miałem inne rzeczy do roboty. Zapracowany jestem, wiesz, i tak bym nie mógł przyjść. <laughs> Nie, nie ma sprawy, nie ma sprawy.
Zapraszam na swoje urodziny. Wszystko wyślę w SMS-ie, dzięki. O, cześć! Zapraszam na swoją imprezę. Wszystko wyślę SMS-em.
Ja się zastanawiam, u jakiego operatora ma Natalia telefon, że jest w stanie wysłać tyle SMS-ów i nie zbankrutować.
Aisha, a ty nie dostałaś zaproszenia?
Nie, nie dostałam.
Nie dostała zaproszenia.
Wszystkich zaprosiła, tylko nie ją?
Nie znam zbyt dobrze Natalii, ale chodzą plotki, że jej tata jest w prawicowej partii politycznej i że jest rasistą.
Holy shit, dzisiaj poważne tematy mamy. Holy fucking shit, ja nie jestem na to gotowy. Ja nie jestem na to... O fuck, fuck. Ja autentycznie na takie rzeczy jestem za głupi. Kryspin, Kryspin, weź to zrób, weź to mordo zrób, zrób to.
Bartek. Nie Kryspin. Bartek. Teraz ja jestem twoim ulubionym montażystą. Wiem, że jestem montażystą, którego jeszcze nikt nie zna, ale mam nadzieję, że nie zabiorę wam bardzo radości z oglądania Pawła. To nie był mój pomysł, okej? To wymyślił Paweł. W ogóle, czy skoro odcinek prowadzi teraz inna osoba, powinienem zrobić wejściówkę od nowa? Czy to tak nie działa? Witam w programie Witam w programie Kopiuj WKLej, w programie, który udowadnia, że Wikipedia jest mało wiarygodnym źródłem informacji, ale wystarczającym do ukończenia edukacji. Ja nazywam się Paweł Rosa, ze mną jest Paweł Rosa, a dzisiejszego programu nie poprowadzi Paweł Rosa. Przepraszam, zawsze chciałem to zrobić. Już, nagrywamy.
Rozumiem, dlaczego nie dostałam zaproszenia. W końcu nie przyjaźnię się z Natalią. Chociaż to dziwne, że Ewa dostała, a nie przepadają za sobą. Zresztą i tak w tym dniu muszę odwiedzić babcię.
Zauważyłem pewną zależność między tymi odcinkami. W sensie chodzi o odcinki w pierwszej klasie. Ja te odcinki oglądam, ja je montuję. Już któryś raz z kolei słyszę, że ktoś musi jechać do babci. To jest jakaś najbardziej powszechna wymówka wśród uczniów chyba.
Pojechać do babci.
Muszę iść do babci.
W tym dniu muszę odwiedzić babcię.
Serio, to wygląda tak, jakby każdy miał tą samą babcię. I każdy jechał do niej tego samego dnia. Może to ona robi jedną wielką imprezę urodzinową. Tak jak Natalia.
Tylko jedno w głowie ma.
To świństwo tak wykluczyć Aiszę. Jestem pewna, że to przez to, że jej rodzice są cyganami. Ojciec Natalii jest rasistą i chyba ona też.
Paweł, mam pytanie. Ja wiem, że powiedziałeś, że to są dla ciebie zbyt poważne tematy, ale jakby ja jestem tylko randomowym montażystą, którego nikt nie zna. W jakiś sposób określiłeś, że to ja powinienem to komentować. Znaczy wiem, to miał komentować Kryspin. Ale mimo wszystko umówiliśmy się, że jednak ja to zrobię. Jesteś pewien, Paweł, że to dobry pomysł? To są bardzo poważne tematy.
Otwórzcie proszę podręczniki na stronie, już wam za chwilę powiem, tu będzie strona 22.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale strona, którą podał ten chłop, to 22. Dziwnym trafem odcinek też jest 22. Czy ktoś oprócz mnie to dostrzegł?
Easter egg. Lekcja się skończyła, ale Aneta jest zdeterminowana, żeby zrobić coś w kwestii wykluczenia Ajszy.
Mam nadzieję, że wszystko wyjdzie z tą imprezą i w ogóle.
Ja też tak myślę.
Natalia?
I w ogóle.
Tak, tak.
Ej, dlaczego nie zaprosiłaś Aiszy na urodziny?
No właśnie.
To moja sprawa, kogo zapraszam. Zresztą ja jej nie lubię.
Wiesz co? To trochę dziwny zbieg okoliczności, że nie lubisz akurat tej dziewczyny, której rodzice są cyganami.
Ja z nią nawet kontaktu nie utrzymuję, to po co mam ją zapraszać?
W sensie, ja zawsze myślałem, że tego typu imprezy są właśnie po to, żeby łapać kontakt. Co jej szkodzi? Skoro ma możliwość poznania jej, to czemu tego nie zrobi?
Aśką na przykład też nie utrzymujesz kontaktu, a jest zaproszona, dostała zaproszenie.
Z Aśką zaczęłam rozmawiać i się z nią koleguję. Zresztą Roxany też nie zaprosiłam.
Wiesz co? Teraz sobie przecież takie głupoty, że aż ciężko słuchać. Wszyscy wiedzą, że nie zaprosiłaś Roxany tylko i wyłącznie dlatego, że jest nowa i nikt jej nie zna.
To powinno wyglądać tak, że Roxana i Aisha zrobią własną imprezę, tego samego dnia co Natalia, i nikt nie przyjdzie na imprezę Natalii. To jest najlepsze rozwiązanie.
I had a goddamn plan!
Zostawienie dwóch osób samych jest po prostu świństwem, wiesz? Żenada.
Posłuchaj.
Listen here, you little shit.
To moja sprawa, kogo zapraszam, a kogo nie. Ja po prostu nie chcę zaprosić osoby, z którą nie rozmawiam. A z Aśką ostatnio zaczęłam się kolegować. Robiłyśmy nawet projekt do szkoły.
Teraz już wszyscy wiedzą, czemu ją zaprosiła, czemu się z nią koleguje. Znając sytuację, w której trzeba zrobić projekt szkolny, zazwyczaj robi to jedna osoba. Jedna siedzi, druga robi, trzecia udaje, że coś robi. Tu jest właśnie chyba podobna sytuacja, że Natalia się zaprzyjaźniła z tą za nią tylko po to, żeby zrobiła za nią projekt szkolny.
To teraz ty posłuchaj. Jak Asia nie przyjdzie, to ja też nie przyjdę, a jak ja nie przyjdę, to nie przyjdzie nikt. Co dziewczyny, też jesteście rasistkami? Nie.
Wow, jakie ona ma poparcie, w sensie ta Aneta. Naprawdę, wygląda tak, jakby przychodziła codziennie rano do szkoły. Reszta uczniów, widząc ją, ustawia się w korytarzu, wystawia tak ręce ze swoimi kanapkami. Aneta podchodzi i wybiera sobie, którą by chciała zjeść. Ma wysoką rangę.
Nie jestem zadowolona z tego, co powiedziała Aneta. No ale w takiej sytuacji nie mogę przyjść na przyjęcie. Aneta jest moją przyjaciółką i nie chcę, żeby wszyscy uważali mnie za rasistkę.
Następna przerwa. Natalia podejmuje decyzję.
No dobra, powiedz Ajszy, żeby czuła się zaproszona.
To są moje urodziny czy twoje? Sama cię zaproś.
Ale ja nawet nie wiem, gdzie ona jest.
Nie chcę nic mówić, ale Anetę jakoś znalazłaś. Jaki problem poszukać ci Ajszy?
To nie chodzi o to, że Aisha jest cyganką. Normalnie bym jej nie zaprosiła, ale jakby się okazało, że jest spoko, to czemu nie?
Tak, taka nagle chętna, żeby ją zaprosić. Odnoszę wrażenie, że jednak groźba Anety miała na to wpływ. To są te chęci, które niby przejawia.
Zapraszam cię na moje urodziny.
No ale jak nie chcesz, to nie musisz mnie zapraszać.
Ale ja chcę. O 11 się zaczynają, u mnie w domu, o 20 kończymy.
Co to jest za impreza, że zaczyna się o 11 i kończy o 20? Nie wiem, może się nie znam, ale to wygląda, jakby oni jechali na komunię. To jest komunia, tak? Oni jadą na komunię. To nie są urodziny.
Weź.
No nie wiem, czy chcę przyjść.
Będzie impreza na tym, w parku rozrywki.
Chwila, bo już się pogubiłem. W końcu gdzie jest ta impreza? Bo Natalia przed chwilą mówiła, że w domu, a tu teraz mówi, że w parku rozrywki. Chyba że to wygląda tak, że o 11 mają zbiórkę pod domem Natalii, a potem jadą do tego parku rozrywki. Taka wycieczka. To by wyjaśniało tę godzinę.
No nie wiem.
Nie zaprosiłam cię dlatego nie, że mój tata ma takie, a nie inne poglądy, tylko dlatego, że cię nie znam.
Tylko dlatego, że Aneta mi zagroziła, że nikt nie przyjdzie na tę imprezę.
Bardzo się cieszę, że Natalia jednak zaprosiła Aiszę. Nie fajnie było, gdyby Aisza nie mogła przyjść.
Nie fajnie by było, gdybym to ja nie mogła przyjść.
No dobra.
Dzięki, pa!
To akurat chyba dość oczywiste, że Aisha nie przyjdzie. Na początku odcinka mówiła, że jedzie na imprezę do babci. Przykro mi, Natalia. Ewidentnie zrobiła to z łaski. Daj, wezmę. Będzie na podpałkę w domu.
No teraz jestem w szoku. Wow. Wow.
Tak naprawdę zaprosiłam ją dlatego, bo się bałam, że nikt nie przyjdzie na moją imprezę.
Nikt tego nie podejrzewał, Natalia. Po prostu nikt się tego nie spodziewał. Każdy wiedział i wierzył w to, że masz dobre intencje. Nikt się tego nie spodziewał, Natalia. Nikt a nikt. Absolutnie.
Następnego ranka Aisha musi o czymś poinformować Natalię.
Będzie fotobudka.
Natalia, możemy pogadać?
Okej, wiesz co, zaraz cię dogonię, dobra? Co się stało?
No niestety nie mogę przyjść na twoje urodziny, przepraszam.
A dlaczego?
Rodzice mi nie pozwalają.
Dobra, okej.
No, przepraszam.
Tak, niby Natalia zrobiła taką smutną minkę i tak dalej, ale ona chyba nie jest do końca zawiedziona. Zakładam, że jak Aisha zniknie z oczu Natalii, już tam gdzieś pójdzie daleko w korytarz, Natalia tak się odwróci i zrobi coś w stylu takie:
Rodzice naprawdę nie pozwolili mi tam pójść. Uważają, że ojciec Natalii jest dziwny.
Aisha, zaczekaj. Wiesz co, powinnam była cię od razu zaprosić.
Powinnam cię zaprosić od razu. Wtedy przecież wiedziałabym, że i tak nie przyjdziesz i przy okazji nikt nie oskarżył mnie by o bycie rasistką. Zaprosiłabym cię.
Najgorsze jest to, że wszyscy znają mojego ojca i mówią, że jest głupi.
Czy twój tata ma może na imię Andrzej? To zwykłe pytanie.
Wiesz co, to jest takie głupie, że uprzedzenia naszych rodziców jakoś na nas bardzo wpływają. Wiesz co, może po moich urodzinach możemy się spotkać na przykład w parku.
Super.
No, bez rodziców.
Okej, no.
<laughs>
<laughs> Bez rodziców. Pójdźmy do parku. Spędźmy razem miło czas. Pozbądźmy się przy okazji rodziców. Zakopmy ich w parku. Dobra, pomyliłem się, zmieniam zdanie. Jednak chcą się zaprzyjaźnić.
Więc Aisha i tak nie pójdzie na przyjęcie. Rodzice jej nie pozwolą. W sumie to rozumiem. Widać było, że Natalia i jej ojciec nie życzą sobie jej obecności. Ja chyba też nie pójdę. Aisha by to doceniła.
Czyli wychodzi na to, że nikt nie przyjdzie na tę imprezę. Aneta zapowiedziała na początku odcinka, że jak ona nie przyjdzie, to nikt nie przyjdzie. Czyli jednak odcinek nie skończył się dobrze. Aneta wszystko zepsuła. Teoretycznie, skoro odcinek się skończył, powinienem teraz wymyślić morał, tak jak Paweł to zawsze robi. Paweł, serio muszę? Płacisz mi zdecydowanie za mało za takie rzeczy. No ale dobra, no to niech będzie. Morał odcinka jest taki, że nie zapominajcie dać Anecie kanapki, bo inaczej nie pozwoli wam iść na imprezę. Mam nadzieję, Paweł, że dasz mi za to premię. Moje 5 minut sławy minęło, całe szczęście, nie nadaje się na youtubera. Mimo wszystko wolę areszt domowy Pawła, gdzie nie mogę wyjść z domu, bo muszę montować filmy. 24 na dobę, 7 dni w tygodniu. Jak zawsze zapraszam was na mojego Twitcha, gdzie gram w gry, a także na Instagrama, gdzie wstawiam zdjęcia mojego słodkiego pieska Lilo. Na pożegnanie przyszedł kot, przywitaj się i pożegnaj z widzami Pawełka. Powiedz miał.
Możemy tak zrobić? To może... Kurwa, co ja się pytam, nie możesz mi odpowiedzieć. Zrobimy tak!
<laughs>